Jesteśmy tutaj w dość szerokim gronie przedstawicieli biznesu, organizacji międzynarodowych, ministerstw, firm zajmujących się sektorem energetyki jądrowej. Jest to takie wydarzenie, które przyciągnęło do Polski blisko 370 osób, więc można powiedzieć, że mamy tutaj cały wachlarz specjalistów, ekspertów, którzy są związani z tym sektorem. Kongres ten jest organizowany od lat 70. co 2 lata, więc jest to 25. Przepraszam, już edycja kongresu i myślę, że takim czynnikiem, który był istotny, są nasze plany związane z programem Polskiej Energetyki Jądrowej. Ja myślę, że przede wszystkim takim wyzwaniem jest czas. My potrzebujemy realizacji tej elektrowni zgodnie z harmonogramem, w budżecie. Przede wszystkim jesteśmy krajem, który dopiero rozwija energetykę jądrową, a więc nie mamy swojej elektrowni i budowa kompetencji w kraju jest tutaj niezwykle kluczowa. Dlatego takie wydarzenia jak to, gdzie spotykają się eksperci z całego świata, pozwoli nam budować relacje, pozwoli budować nam również zrozumienie dla projektów, które chcemy realizować, ale też przyciągnąć tych ekspertów, aby chcieli wspierać polskie projekty. Przede wszystkim dzisiaj widzimy dość duże zainteresowanie sektorem energetyki jądrowej, zarówno ze strony kapitału publicznego, jak i prywatnego. Mówimy tutaj o zaangażowaniu Skarbu Państwa po stronie spółki Polskie Elektrownie Jądrowe, ale także widzimy zainteresowanie ze strony podmiotów prywatnych. I tutaj szansą są oczywiście zaawansowane technologie jądrowe, małe reaktory jądrowe, które ufam, że będą też z powodzeniem realizowane w Polsce.